Witamy Was w kolejnym odcinku CBS TV. Dzisiejszym naszym tematem będzie Euro 2012 i
I...
jakaś niespodzianka później.
Dobra.
Dobra, to co sądzisz o Euro 2012?
Moim zdaniem jest to wiele hałasu o nic, gdyż jesteśmy kurwa Polakami i ja wiem dokładnie to, że i tak nic nie wygramy. Będzie dobrze, jeżeli strzelimy chociaż jedną bramkę, no i... No jak wiadomo, dzisiaj kurwa, o której to w ogóle się dzieje?
18.
No o 18 jest pierwszy mecz, kurwa,
No oczywiście Polska.
Polska kontra Grecja. Nie mogę się doczekać tego meczu, będzie kurde niezła zadyma, nie?
A potem? Ale potem o 20:45 Rosja z Czechami.
Ja z Czechami, ja tam chcę zobaczyć, jak dostajemy w dupę.
Z Grecją możemy dostać w dupę, ale może z kimś wygramy z naszej grupy, ale no... Raczej w to nie sądzę, chyba że będziemy mieli naprawdę dobry dzień i nam się uda.
Choć w zasadzie moim zdaniem to jest tak, że akurat Grecja to jest najsłabsza w całej naszej grupie, więc wydaje mi się, że Grecja to jest jedyny przeciwnik, z którym możemy chociaż gola strzelić. No ale no dobra, bądźmy...
Rosja?
Rosja? Nie, Rosja ostatnio pocisnęła ostro, kurwa, przegrali z Hiszpanią dopiero.
Oglądaliście ten piękny mecz, to akurat to nie było na Euro, ale był mecz, gdzie prawie wygraliśmy z Niemcami.
O, no to jest to.
No.
Tylko że przez tego pedała, który się poślizgnął, strzeli na bramkę.
Oczywiście, zawsze musi być coś, zawsze jak jest dobrze, to i tak Polska musi coś zrobić.
A już cała Polska się cieszyła, było zajebiście.
No, dokładnie.
No już koniec prawie meczu nam strzelili.
I nagle chuj.
No, centralnie.
Ile było remis chyba, tak?
No chyba było 1-1.
2-2.
No 2-2 było.
2-2? No, ja się nie interesuję piłką nożną, tylko zobaczę, to jest taki temat.
A ile? Czy od 10 lat nie możemy z nimi wygrać?
No.
No.
No, jedyne, w czym się możemy pochwalić, jeżeli chodzi o polską reprezentację, to jest chyba siatkówka i piłka ręczna.
Dokładnie, no.
I żużel.
No i żużel jeszcze całkiem tak.
Ale żużel to raczej nie widać takich tych. Polska, Anglia, coś w tym stylu.
No dobra, to może teraz tak. Za kim jesteś? Jak myślisz, kto wygra?
Moim zdaniem wygra albo Hiszpania, albo Argentyna. Ja najbardziej stawiam na Hiszpanię.
Argentyna? Euro?
O to nie? Przecież ostatnio grała Argentyna, Hiszpania, Hiszpania wygrała.
No chyba.
A Messi gdzie gra? No gdzie gra? To nie ma Argentyna?
Kurwa!
A to?
Nie! Niemcy! Hiszpania grała z Niemcami i wygrali.
No to co ten? Co to był za mecz? Półfinał?
To był finał.
No to z kim Argentyna wtedy grała z Hiszpanią, bo Hiszpania wtedy wygrała i chyba przyszła.
Nie, Hiszpania gra z Rosją, potem w finale grali z Niemcami i wygrali.
Pamiętam mecz Argentyna-Hiszpania.
To chyba był mundial.
Nie, na pewno nie.
No dobra, ja również.
Dobra, wyjebane to ja stawiam na Hiszpanię.
Ja oczywiście też stawiam na Hiszpanię, mam dziwne przeczucie, że w finale znowu się spotka Hiszpania z Niemcami, no bo to są ogólnie chyba dwie najlepsze drużyny, dwie najlepsze reprezentacje w piłce nożnej.
Akurat fajnie było, gdyby nasi chociaż wyszli z grupy.
Nie, fajnie, bo gdyby się strzeli chociaż jedną bramkę. I oczywiście będziemy musieli znowu postawić bardzo dużo na bramkarzy, ponieważ Polska akurat może się pochwalić najlepszymi bramkarzami. Artur Boruc, kurwa, Tytoń. <laughs>
No akurat Boruc no to na ostatnim, no to trochę zawalił to im, kurwa, tą przyjęcie piłki. Że chciał kopnąć piłkę, kurwa, i mu na nogą przyleciała.
No, niby tak, ale ogólnie Boruc stwierdzam, że dla mnie jest najlepszym polskim bramkarzem. To, co on odpierdala też.
Dla mnie to będzie Szczęsny, Kuszczak jeszcze.
Pozdrowienia dla Macieja Szczęsnego, mojego kumpla z klasy.
O. Może to jest jakiś Szczęsny większy czy
No, dziwne było to, że ostatnio jak Polska grała i Szczęsny stał na bramce, to jego w szkole nie było. O, Maciej.
Czy my oczywiście wiemy?
Czyżby?
No to teraz może ja się wypowiem.
Chcemy kamerę.
Rama przejmuje kamerę.
No więc tak. Jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, to ja oczywiście liczę na Polaków. No i obstawiam, że będzie no 2-1. No a tak to no Rosja wiadomo pewnie wygra z Czechami. I też liczę na to, że wyjdziemy z grupy. A jeżeli chodzi o finał, to ja obstawiam, że Holandia albo Hiszpania.
Obowiązkowo Hiszpania.
No ja też obstawiam Hiszpanię, że wygra. Ale oczywiście ja tak za piłką nożną nie przypadam, ja wolę oglądać mecz siatkówki.
Fernando Torres. Ja również, ale skoro to jest dzisiejszym tematem, to trzeba to zacisnąć.
No właśnie. Dobra, to ja o jakim jeszcze temacie możemy pogadać?
Burza mózgów. CBS myśli.
W końcu.
Dziś jakiś zmulony dzień, mimo że szkoły nie ma. O.
Może o pogodzie.
Jedzie mała dziewczynka na rowerku.
Pogoda nieciekawa, <laughs> kurwa mać.
Gorąco jak chuj w tej Bydgoszczy.
To pogoda dzisiaj jest ładna, bo słońce tak nie przygrzewa, jest fajny wiaterek, jak jest idealnie letnie.
Ale jest minus, że wczoraj padało i jest trochę mokro, ale nie aż tak.
I jest trochę duszno.
Ale wczoraj wieczór. A może dzisiaj burza będzie, ale...
Nie, ja obstawiam, że burzy raczej nie będzie.
A jak jest duszno i nie ma słońca, to może być.
Taka dziwna dzisiaj pogoda. Nie wiem, co jest w tej pogodzie, ale taka trochę dziwna, ale dajemy radę.
Taka mieszana.
Oczywiście, wracając do Euro, jesteśmy już na mecze przygotowani i tak dalej.
Dwa browary skampione pod łóżkiem.
No.
Przynajmniej u mnie.
Ty właśnie, twoi rodzice będą dzisiaj w domu?
Będą.
No to chuja. Trzeba się gdzieś wybrać na kogoś mecz.
A ja idę do Adriana na mecza.
A jego rodzice będą?
Nie.
Weź się spytaj, czy też można przyjść, bo nie mam
O, no to szykuje się speluna.
No wiecie, my tam już w czwórkę będziemy u niego, nie? No to...
Kto? Kamil Huber?
Kto?
Ja, Adi, Oskar i Hubert.
Jaki Oskar?
Karczewski.
Karaczek.
Oczywiście do nich pozdrowienia.
Myślałem, że Rejzo. Pozdrowienia.
No. O czym tu by jeszcze może pogadać? O pogodzie już gadaliśmy, o euro gadaliśmy.
Kończą się tematy na pierwszy sezon.
No. Niestety.
Idzie dziwny pan. Dziwnie się na nas popatrzył. Jakby chciał powiedzieć, nie kamerujcie.
Ja chuj mu w dupę.
Dokładnie.
No, a czym to jeszcze może pogadać?
Możemy przedstawić, jakie są nasze ulubione fajki.
A teraz to będzie błąd, bo jeśli starzy to zobaczą. No chociaż wyjebane w to.
No właśnie.
No. Akurat moimi ulubionymi fajkami to są chyba LD setki czerwone, ale od czasu do czasu też lubię zapalić sobie jakieś mentole. No dokładnie to kolega pokazuje.
No więc moimi ulubionymi fajkami są Viceroje, czerwone setki. No i LD, ale też czasami lubię sobie zajarać mentola. Oczywiście klika.
No nie musi być akurat klik, ale...
A ja lubię klik.
Mentol to mentol, ja najbardziej jeśli z mentoli to lubię chyba Westy Ice'y.
Rama.
No, u mnie, jeżeli chodzi o fajkami, no to praktycznie lubię wszystkie oprócz jakichś zjebanych linków i Red White. Nienawidzę Red White'ów.
No jak każdy.
Są takie zjebane, że to już szok, ale ogólnie lubię D czerwone. Zielone roty lubię, Lucky Strike lubię, i Black Devil, to chyba każdy lubi.
No, a cygaretki jeszcze są dobre.
No, cygarety.
Cygaro. Jeśli nie macie co palić na dwóch, kupcie sobie cygaro.
Właśnie, wracając do cygaretek. Ja nie lubię cygaretek, bo dla mnie jest to za gorzkie i po prostu nienawidzę tego.
To jest jako paromatową.
Nie jarałem jeszcze.
No to musisz spróbować.
Może warto spróbować.
Warto, warto.
To już wszystkie tematy, panowie?
No przecież jeszcze nagrać, no ile to.
Przygotujcie się na euro. Szluga, zimny browarek i jechane.
I popcorn albo chips.
Ewentualnie.
Zagrycha musi być.
Albo jeszcze jakiś batonik Pixie, jakiś tam.
Chyba że jeśli macie wolną chatę, to możecie sobie zrobić melanż i wyjebany w euro.
No, jakaś speluna. A mecz zakończy się dobrze, jeżeli Polska wygra, kurwa, mecz. To jest niemożliwe.
No to co, żegnałem się z państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I Włodzimierz Taranowicz.
Klauni?